Ja nazywam się Paulina Bielecka e, i trenuję Extreme Martial Arts, czyli ekstremalne sztuki walki oraz tańczę hip-hop. Podczas występu w programie Mam Talent, półfinałowego występu, będzie mi towarzyszyło dwóch kolegów z mojego teamu. Nazywamy się Takeshi Team. Tutaj ze mną jest obecny Tomasz Koszański, który na co dzień nas trenuje.
I macie zamiar wygrać program?
Tego nie powiedziałam. Mamy zamiar pokazać się jak najlepiej w tym programie, a co z tego wyjdzie, to już się okaże.
Dobrze, to powiedz mi może, ile czasu zajmuje wam przygotowanie się do przygotowanie takiego programu jak do Mam Talent?
No przede wszystkim to jest bardzo, bardzo dużo godzin spędzonych na sali treningowej. Na początku przygotowania zaczynają się od generalnie stworzenia kilku pomysłów, połączenia je w całość, a później nas-, następnie po prostu przychodzimy na salę i próbujemy przed lustrem zobaczyć, jak te pomysły wyglądają, jak się w nich sprawdzamy, kto ma i jakie miejsce w układzie i tak dalej.
Mhm.
Generalnie to są dość ciężkie i e, czasochłonne przygotowania, bo może nie długie, czasowo jak dwa tygodnie, trzy, miesiąc i tak dalej, tylko czasochłonne, że to jest wiele godzin po prostu pod rząd spędzonych na sali.
Mhm.
Patrz, trzymasz tu, tak? Teraz bierzesz za... E, chcielibyśmy wszystkich zachęcić do oglądania sobotniego odcinka Mam Talent, to jest piątego listopada. O godzinie dwudziestej program się zaczyna, no i tam będzie można zobaczyć nas. I mamy nadzieję, że jeżeli komuś się spodoba nasz występ, uśmiechnie się albo poczuje się dobrze podczas niego, to żeby wysłał chociaż jednego es em es-a, bo to nam na pewno pomoże. Teraz to już wszystko zależy od ludzi, od widzów, więc jeżeli komuś się spodoba, to zachęcamy do tego, żeby na nas zagłosować. Może dzięki temu będziemy mo- mogli pokazać jeszcze więcej później w odcinku finałowym.
Serdecznie zapraszamy do głosowania.